Witajcie, dzisiaj pokażę wam sztuczkę karcianą i pomoże mi przy tym 20 groszy. Więc jak widzicie, mam tu zwykłego asa, wino i zwykłe 20 groszy. Ok, i tak. Położę sobie tak tutaj. I mój zakład będzie polegał na tym z wami, że spróbuję po prostu popchnąć tego asa i żeby zostało mi 20 groszy na palcu, a as wyleciał. I tak, jeśli ja wygram i 20 groszy zostanie, dajcie mi łapkę w górę i suba. A jeśli przegram, to ja wam daję łapkę w górę i suba. Najlepiej, żebym miał trzy szanse, jak możecie mi dać. Dobra, dzięki. No, nie udało mi się. Ale jeszcze raz spróbuję. No, jak mówią, do trzech razy sztuka. Ok, sobie spróbuję i jak widzicie, 20 groszy zostało.